Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, widzowie, 19:45, sobota. No i słuchajcie, mamy nowy evencik. Chciałem wam wrzucić odcinek, który podsumowuje to, co się pojawiło w nowym evencie, ale o dziwo, nie wiem, YouTube coś szaleje i nie chciał mi tego przetworzyć. Pokazywał, że nie można tego przetworzyć, bo tutaj nieodpowiednie dla reklamodawców treści się pojawiają. Zastanawiam się, czy to ze względu na nazwę tego eventu <laughs> i drugie słowo, wiecie, tutaj różne treści to może sugerować. No ciężko powiedzieć, także na razie nie będę nic mówił o nazwie eventu, zobaczymy, czy dzięki temu YouTube przetworzy po prostu to moje wideo, czy może po <laughs> prostu mój kanał został dziś jakoś oflagowany. No oby nie, słuchajcie, natomiast jeśli chodzi o dzisiejsze wydarzenia, znaczy jeszcze tak tylko wrócę do zadań, bo chciałem wam powiedzieć taką moją krótką opinię na temat zadań. Przede wszystkim trwają teraz te transmisje FC Pro, także można sobie podłączyć swoje konto Twitch i dzięki temu zgarnąć dodatkowe nagrody, łącznie pakę za 50 tysięcy monet, to polecam wam serdecznie zrobić. Druga rzecz, to chciałem coś powiedzieć a propos pościg za potrójnym zagrożeniem. A no właśnie, mówiłem to wczoraj właśnie podczas streama, chciałem to wrzucić w tym filmiku, że powiem szczerze, że trochę tak nie czuję do końca, w jakim trybie mógłbym robić te wyzwania. Znaczy, no dobra, 10 bramek Maddisonem, na poziomie minimum nowicjusz okej, to można zrobić w jednym meczu Squad Battles, ale 5 bramkę w 5 różnych meczach, to znowu musiałbym grać Squad Battlesy, no bo tak, w mistrzostwach FUT tego robić nie będę, w Rivalsach na poziomie drugiej, pierwszej ligi elitarnej, no znowuż też nie warto tego tryhardować, bo ludzie tego po prostu nie robią, tam grają po prostu po to, żeby wbić te 7 zwycięstw, trafiasz się jeszcze na wypożyczony Ronaldinho i tak dalej, a ja mam w tym czasie robić wyzwanie o paczki, także ten pościg za potrójnym zagrożeniem, no nie wiem, nie czuję tego. Natomiast na przykład zadanie z Kingiem bardzo proste, no bo to tylko wypożyczona karta, to można nim zagrać, zwłaszcza że jest spoko stoperem. Znaczy moim zdaniem trochę tak średnio wyceniony, bo on nie dostał jakiegoś bardzo dużego upgrade'a w stosunku do swojej podstawowej wersji Hero, ale no zadanko można zrobić i pakę 2 razy 80 plus oraz 2 razy 81 plus przytulić. Natomiast to z tymi strojami ikonowymi to też jest ciekawe, nie? Słuchajcie, ile za to jest? 1000 punktów doświadczenia, tak? Ikoniczny wygląd, strój domowy ikon, a to są przecież stroje za ile? Za chyba 80 tysięcy monet, tak? W sklepie, <laughs> także no. Albo za pointsy, no to ciekawe. To tutaj, żeby zdobyć punkty doświadczenia, trzeba zapłacić, no dobra, no monetami, w teorii monetami można, prawda? Bądź też pointsami. No nie wiem, może się skuszę na to, żeby to monetami zapłacić, no ale z drugiej strony zbieram na Mbappe, także chyba aktualnie <laughs> tego stroju nie nabędę. Słuchajcie, dostaliśmy, powinniśmy mieć to w rozwoju, tak mi się wydaje, gdzie to powinniśmy mieć? Ulepszenia różnych lig, dokładnie. Czyli ulepszenia różnych lig zwykłe, no oraz ulepszenia różnych lig premium. Są to SBC powtarzalne, więc jak skończycie całą grupę zadań, Gdzie mamy na przykład składy Libertadores lub Sudamericana. Tutaj ligi, tutaj oczywiście liga turecka, w tym wypadku saudyjska, bądź też belgijska i MLS plus EFL Championship i za całość oczywiście zgarniamy paczki, chociaż nie wszyscy, myślę, że wszystkie będą niewymienne czy coś, a to jednak, chociaż no dobra, no złota paczka, no to z złotej paczki wymiennej nie ma co liczyć na jakieś wyborne trafy, a za całość mała złota paczka rzadkich piłkarzy. Okej, myślę, że jeśli mamy karty w klubie, to można w jakiś sposób wygodny sobie czasami to SBC dłubać, ale to jest to ulepszenie zwykłe, natomiast tutaj ulepszenia różnych lig premium, tu mamy złotą paczkę piłkarską Prime już, także troszeczkę lepsza. A Premier League i La Liga. I tutaj jeśli chodzi o to wyzwanie, mamy tak, piłkarki z Premier League plus Liga Esports dokładnie 11. Max 1 z danego klubu, okej. Rzadki minimum 4, ale zgranie malutkie. Minimum 4, dobra, no to jest dosyć proste wyzwanie. I mała złota paczka rzadkich piłkarzy za całość. Ogólnie spoko, Ligę plus Eredivisie, Bundesliga plus Serie A, tego zgrania zbytnio dużego nie trzeba mieć, na to wychodzi. Chyba problem jedyny może być z tym składem Libertadores lub Sudamericana. No i dwie paczki tutaj są wymienne, bo duża złota paczka oraz mała złota paczka piłkarska Prime. Tutaj mamy małą złotą paczkę wszystkich piłkarzy. Ja spróbuję sobie właśnie takie SBC w tym momencie wykonać. Dajcie znaka w sumie w komentarzu, czy będziecie grindować takie SBC. Premier League plus La Liga i EA Sports i cztery rzadkie. No dobra, spróbujemy. Ja akurat jakoś bardzo dużo kart w klubie wydaje się, że nie mam, ale powinniśmy coś z tego tutaj wyczarować. Zrobimy tak, tutaj damy tego pana, bo to chyba nie muszą być same złote, prawda? Tylko liczy się ocena zespołu. No dobra, więc takie SBC sobie tutaj wykonałem. Overall 79 tutaj trzeba wymienić. Zobaczymy, parę kart niewymiennych dałem, parę kart wymiennych, aż tak dużo w klubie aktualnie nie posiadam, ale myślę, że spokojnie można próbować coś takiego grindować. Gwarantowany 82+. W zamian tutaj wiedzie pytanie jakieś, PD z Włoch, Arsenal. No to powinien być Jorginho oczywiście, prawda? Oczywiście, że tak. 83 tylko, niestety. No ale myślę, że cały ten komplet zadań spokojnie można tutaj kończyć i sobie w ten sposób to lekko grindować, jeśli będą wam jakieś niewymienne karty wypadać, jeśli będziecie sobie w jakiś sposób to craftować, bo podejrzewam, że wykorzystując różne metody można troszkę tych paczek zdobywać, potem zawodników otwierać, no i finalnie sobie właśnie kończyć takie ulepszenia lig, bo to jest jakby nieskończony patent na paczki. No ale oczywiście to byłoby zbyt dobre, gdyby wszystkie te paczki były wymienne, które są wewnątrz tych zadań, bo to byłoby już w ogóle zajebiste. Tak to tutaj, no co, no paczka niewymienna, niestety, no te dwie wymienne, no ale żeby skończyć całość zadań i żeby to się odświeżyło, no to musimy zrobić wszystkie jakby cztery tutaj podpunkty. Dostajemy dwie wymienne, dwie paczki Niewymienne. Dobra, jeśli chodzi o zawodnika, to pojawił się z kolei, i tutaj warto na niego zwrócić uwagę, piłkarz wspominkowy. Ale za co tutaj to wspomnienie? Świętującego hat-trick przeciwko Sampdorii w sezonie 2022-2023 Olivier Giroud, 1,93 m. Oczywiście to tempo <laughs> na tej karcie znacznie zboostowane, 82 przyspieszenia, szybkość biegu 88. Słuchajcie, mocne strzały, czyli ma playstyle plus. No dribbling nigdy w jego wypadku wybitny nie będzie, ale 91 siły, no 1,93 m wzrostu, jaką ma celność główek jeszcze 99, no właśnie, celność główek 99, także no może być spora przyjemność z gry taką kartą, jeśli oczywiście tylko będziemy się nastawiać na to, żeby korzystać z jego, znaczy z wrzutek na tego zawodnika plus z jego walki bark w bark. Można do niego po prostu piłki mocno zagrywać R1X, zatrzymywać się L2. No jak wyglądają jego podania? Długie, dramatyczne, bo 69, ale takie krótkie, 89, czyli podanko R1X, zatrzymanie się, przytrzymanie piłki z L2, obrót i zagranie do kogoś, kto jest ustawiony w miarę blisko, czy na klepkę, no to jak najbardziej może wychodzić, no bo ma te podania odpowiednio ocenione. No a jego cena jest całkiem okej, bo to skład 83 i 84. Kurczę, taki Olivier Giroud na ławeczkę u mnie, myślę, że spokojnie może wlecieć, spokojnie może wlecieć. Zadaniowiec, który może robić różnicę. Tak myślę, że mogę ocenić tego Giroud. A jak wy go oceniacie? Dajcie znaka po prostu <laughs> w komentarzu, trzymajcie się. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.